Hej wszystkim! No siedzę tu sama, bez Martyny, dlatego że jestem taką cudowną ciapą i skasowałam plik, w którym witałyśmy się razem, dlatego muszę zrobić to teraz samotnie. Ale dobra, do rzeczy, wprowadzam Was już od razu w temat filmu. Będziemy mówić o nowościach kosmetycznych, konkretnie ze sklepu ekologicznie kropka p l. Cudownego sklepu moim zdaniem, słuchajcie. To jest sklep, w którym, internetowy oczywiście, w którym em, mamy wszystkie najfajniejsze, najbardziej popularne marki związane z e, tym eko i naturalnym stylem pielęgnacji. Ale nie tylko, o czym e, zaraz się dowiecie. W każdym razie uważam, że to jest świetne rozwiązanie, że nie musimy wchodzić osobno, nie wiem, na stronę marki Resibo, czy na stronę marki makemebio, czy jakiejkolwiek innej i po prostu kilkukrotnie płacić za wysyłkę. Tylko jeśli mamy ochotę spróbować kilku produktów z różnych firm, no to na tym sklepie, na tej stronie mamy wszystkie w jednym. To jest ekstra. Także bardzo mocno kibicuję, żeby ten sklep rósł w siłę, bo naprawdę super. O, oferta jak na początek, bo ten sklep tak naprawdę dopiero powoli się rozkręca. To oferta jest naprawdę bogata. My się czujemy dość wyróżnione, że udało nam się zrobić tam naprawdę spore zakupy, ale to o tym zaraz. Ale nie tylko zakupy, bo y, mamy dla Was rozdanie, a wszystkie zasady i o tym, co jest do wygrania, powiemy na końcu filmu, także zaczynajmy.
Okej, zacznijmy od tego, że każda z nas mogła wybrać sobie aż dziesięć różnych produktów do przetestowania, co było dla nas, no nie ukrywam, po prostu jak gwiazdka po gwiazdce, bo mamy luty już. I no duża ekscytacja. Pierwszą, pierwszą marką, którą chcę Wam powiedzieć, którą z Karolą bardzo chciałyśmy przetestować i z którą Karola już miała wcześniej styczność, ja tylko z jej opowiadań słyszałam o tych produktach, czyli Resibo. Na pewno słyszeliście o tej marce. I każda z nas ma, czekaj, ile ty masz? Ja mam cztery, a ty masz trzy produkty.
Ja mam trzy.
To może powiem, powiedzmy ogólnie o tym, który chyba najbardziej nas podekscytował, czyli to serum.
Tak.
Ja Wam powiem, że miałam to serum na mojej wish, wishliście urodzinowej, niedługo moje urodziny i już wykreśliłam to z tej listy, więc ekstra. Dużo się o nim mówi na YouTubie, dużo pozytywnych słów, chyba nigdy nie słyszałam nic negatywnego. Ostatnio jeszcze Alice Vlog Channel w swoim filmie o pielęgnacji, tak Alice też mówiłaś o tym serum i no tym bardziej byłam bardzo szczęśliwa, że mogę je przetestować. To nie jest tania rzecz, to on kosztuje około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych, ale no przetestowałam na razie chyba trzy czy cztery dni pod rząd, znaczy wieczorną, moją, moją wieczorną pielęgnację przede wszystkim on uzupełnia i powiem Wam, że no jest moc.
No nie.
Nie?
Ja wiem, o co chodzi w tym zachwycie. Słuchajcie, bo to jest, yy, w ogóle trzeba zacząć od tego, że tak naprawdę chyba wszystkie marki, o których będziemy mówić, ale Resibo też się tutaj w to wlicza.
Mhm. Mhm.
Piękne opakowania. I w dodatku to, nie, no, serum, które jest na bazie olejów, zawsze jest dość ciężkim e, produktem do e, aplikacji.
Tak.
E, I akurat ta, jak to się mówi na to?
Pipeta.
Pipeta <laughs> Jest strasznie wygodna i w ogóle powiem Wam szczerze, że zawsze jak już ma się takie naolejowane yy, dłonie, to ciężko później jest nam to zakręcić i bardzo często, nie wiem, jakieś tam serum, ja się przyznaję do tego, że czasem zostają, za, wiecie, odkręcone, bo a, bo zapominam, bo już miałam takie naolejowane.
Mhm.
Z tym się nie da, bo to jest bardzo fajnie, dobrze wymyślone opakowanie do tego typu produktu.
Mhm. Tak.
No i ja, jeśli chodzi o konsystencję, to jak się go rozprowadza, zapach, w ogóle ja na razie pierwsze wrażenie wow.
No dziewczyny mówią o tym, że to wypycha przede wszystkim zmarszczki. To przede wszystkim po to to jest, że ma odmłodzić skórę, więc ja tam się cieszę.
Ja też.
A o tej pipecie to faktycznie dobrze, że ty mówisz, bo ona jest tak skonstruowana, rzadko to się zdarza, że ma ten taki odsączacz jakby, który wyciągacie i czujecie opór, że opakowanie czyści pipetę, czyli nie ma opcji, żebyście się ubrudziły dookoła, tylko i wyłącznie to, co jest w środku, więc to jest, też to zauważyłam, Karo, to jest do, dobre, dobry taki patent na to, żeby faktycznie się nie brudzić.
Tak. Mhm. Tak.
Dobra, bo o jednym produkcie tyle już.
No przy... Tak, ale przy pierwszym wrażeniu to było takie najistotniejsze. Lecimy dalej. Drugim produktem, który nas łączy, też jest właśnie marki Resibo, to są płyny micelarne.
Mhm.
I tutaj też na wstępie powiem, że jego dużym plusem oprócz opakowania ogólnie i szaty graficznej jest aplikacja, czyli um, <laughs> jak nie pipeta, to pompeczka i atomizer.
Pompeczka.
O, bardziej chodziło mi o atomizer. O, sama wymyśliłam.
Ach, o!
<laughs>
Taka mądra. <laughs> Dobra, no.
W każdym razie ja bardzo lubię tego typu kosmetyki właśnie w ten sposób aplikowane, bo oprócz tego, że mimo wszystko możemy nałożyć to na wacik, bo jeszcze ten strumień akurat w tym atomizerze jest dość taki... Mm, hmm, hmm, znowu mi brakuje słowa, no taki, wiecie, intens...
Mocny. To nie jest mgiełka.
To nie jest mgiełka, dokładnie, to jest dość intensywny, dokładnie.
Strumień jest mocny.
E, to mimo wszystko fajnie też spryskać sobie e, twarz właśnie czymś takim i to będzie też rewelacja na lato, żeby się właśnie ochłodzić i, mm, no i sprawić taką ulgę. A póki co, e, no to co jest e, dla mnie najważniejsze, nie szczypie w oczy.
Tak, dokładnie. Ja, ja użyłam go tylko raz i tylko żeby sprawdzić, bo nadal jeszcze mam swój płyn micelarny, który muszę wykończyć. E, ten z Liryny wyrzuciłam. E, I powiem Wam, że mój pierwszy test zawsze to jest oko. Przyłożyłam sobie wacik, rozpuścił pięknie w ogóle wodoodporny eyeliner, to w ogóle było dla mnie szokiem.
Mhm.
Zapach jest całkiem przyjemny, taki mam wrażenie, taki leśny trochę, tak mi się kojarzy z łąką, już z wiosną bardzo, więc te produkty idealnie trafiły na czas wiosenny do nas. Bo ja już, ja już mówię, że już wiosna, wiem, że jeszcze nie ma wiosny, jeszcze prawie cały miesiąc.
Nie, nie, już dzisiaj w pogodzie mówili.
O, no to dobrze. E, I faktycznie nie szczypie w oczy. Ja no, spróbowałam faktycznie go zaaplikować na wacik bardziej. I mam wrażenie, że trochę dużo trzeba go dać, żeby wacik się mocno nasączył. Nie wiem, od czego to zależy, ale no zobaczymy jak z wydajnością. Mam nadzieję, że będzie spoko, bo pierwsze wrażenie jest bardzo na plus. No dobra, lecimy dalej. Kolejny produkt marki Resibo, który mam tylko ja, Karla nie zapatrzyła się w niego. To jest tonik, czy taka mgiełka nawilżająca. I to jest faktycznie chyba po tym serum, z tych wszystkich rzeczy, które tutaj mam, taki produkt, który naprawdę mnie zachwycił. Zapach również jest bardzo przyjemny i wiosenny, ale to, co zauważyłam, to on naprawdę tak pięknie koi skórę. Ja ostatnio mam dość duży problem Co jak co miesiąc z moją cerą. I no niestety trochę mnie szczypała, miała sporo jakichś tam niedoskonałości, więc różne toniki potrafiły no, trochę mnie skrzywdzić. Ten tonik tak pięknie łagodzi i jego faktycznie aplikuję prosto na moją twarz, ale on też ma taki strumień dość mocny, to nie jest mgiełka, więc wokół oczu omijam, jakbym sobie trafiła, to nie wiem, się głowy zaboleć. Ale on jest bardzo wydajny, dwa psiknięcia i całą twarz pięknie przemywam. On też fajnie się sprawdza do tego, żeby przygotować twarz do maseczek. Bo on też nawilża, ale jednocześnie tak wysusza skórę, bo ona jest taka, się tak ładnie ściągnięta, ale nawilżona. Rewelacyjny efekt. Bardzo mi się podoba ten produkt, więc no testuję dalej, to jest tylko i wyłącznie pierwsze wrażenie, więc trzymajcie kciuki.
Ostatnim produktem w moim przypadku marki Resibo jest y, coś, co już miałam w swojej y, toaletce, w swojej łazience, czyli olejek y, do demakijażu.
Mhm.
Y, I on przychodzi razem z taką ściereczką, to nie jest mm, mikrofibra, to jest tak, dokładnie, to jest ściereczka z mikrofibry, która jest moim totalnym ulubieńcem, ja po prostu ją uwielbiam faktycznie.
Mikrofibra?
Teraz jeszcze e, zachowałam ją w czystości do pokazania w filmiku, ale już nie mogę się doczekać, kiedy ją użyję.
Zachowałam.
<laughs> E, w każdym razie, jeśli chodzi o olejek, to mogę Wam już powiedzieć faktycznie więcej, bo już jedno opakowanie zużyłam całe e, i uważam, że jest bardzo dobrym produktem, pod tym względem, że zmywa faktycznie wszystko.
Mhm.
I on... E, jak zwykle e, zaczynam od płynu micelarnego, a potem e, domywam jeszcze rzeczy olejkiem, tak z tym te kroki sobie zamieniam i zaczynam właśnie od niego, bo on pięknie, po prostu delikatnie masując zmywa no faktycznie wszystko, że później ten płyn micelarny to jest bardziej nawet już jako tonik, bo już tak naprawdę nie muszę niczego domywać.
Mhm. Mhm.
Jedyne, co mi w nim przeszkadza, to delikatnie zapach, który dla mnie nie jest najbardziej przyjemny. No i dla mnie na duży plus, po prostu.
Mój czwarty i ostatni produkt z marki Resibo, na który się skusiłam. A to ze względu na to, że kiedyś Karolina mówiła o tym, że kremy marki Resibo są naprawdę dobre i okazało się, że w ogóle wzięłam ten sam, czyli to jest ten um, odżywczy, bo jeszcze jest ultra nawilżający. I powiem Wam tak, nie używałam go jeszcze w ogóle na, na moją twarz, ale liczę na to, że będzie chociaż tak dobry jak ten marki Sukin, który mam od Karoliny, ten taki nawilżający, bo to jest w ogóle hit hitów, uwielbiam ten krem i faktycznie mnie zaraziłaś nim w stu procentach. Liczę na to, że ten będzie chociaż trochę taki sam, więc chciałam mieć coś w zapasie, co będzie przy okazji, wiecie, łączyło się też skład-, składem z tymi wcześniejszymi krokami. Tak sobie pomyślałam, że może pierwszy raz będę miała cały zestaw, cały taki set produktów do pielęgnacji twarzy. Zobaczymy, czy to faktycznie się sprawdza, że jak się używa z jednego zestawu kosmetyków, to że one świetnie działają i się uzupełniają. Mam taką nadzieję. Jedyny minus, o którym już mówiłam Karolinie, u mnie tu jest zapach. Jak akurat ten u Karoliny Kuruliny? U, <laughs> u Karoliny z olejkiem, Karolina ma problem z tym zapachem, to tak samo ja mam tutaj. No, kwestia gustu. Dla mnie to po prostu pachnie ziemią, kwiatami z cmentarza.
A co śmieszne, ja bardzo lubię ten zapach, bo mi się znowu kojarzy z ciasteczkami korzennymi. <laughs> Drugą marką w moim przypadku, która też jest w kilku produktach, jest makemebio. I powiem Wam szczerze, że jeszcze nie miałam nic z tej marki e, i na razie też jeszcze nie użyłam, więc teraz po prostu tylko pokażę Wam, w co się zaopatrzyłam.
Mhm.
Tak, przechodząc do konkretu. Pierwszy produkt z makemebio to jest delikatny peeling do twarzy i tutaj on ma na pewno w sobie migdały, bo widzę, że już ma je nawet w nazwie. Także jestem bardzo ciekawa. E, peelingi, jeszcze jak mają w nazwie delikatny, to dla mnie już e, przekonują mnie, że moja wrażliwa i sucha cera może z nimi dobrze współgrać, bo pamiętajmy, że mimo właśnie tego, że ktoś ma cerę, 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 cerę suchą e, i wrażliwą, to peelingi tak czy siak e, powinny się odbywać. E, nie powinniśmy tego omijać, bo właśnie suche skórki bardzo często dzięki właśnie takim delikatnym peelingom też mogą zostać zniwelowane. Także w taki oto się zaopatrzyłam. E, drugi produkt jeszcze do twarzy to jest biokrem pod oczy z witaminą E i ekstraktem z ogórka. E, I powiem Wam tak, że na razie jestem oczywiście zachwycona i dalej używam ten krem z L-Orient, więc między innymi dlatego ten jeszcze nie został otwarty. Mm, ale faktycznie tamten już powoli widać denko, bo nie jest może na tyle wydajny.
Serio?
Tak, u mnie już, no ale ja też mm, <laughs> przyznaję szczerze, że lubię stosować go w lekkim nadmiarze.
Nie na odwrót.
<laughs> E, ale tak, powoli już gdzieś tam zauważam, że może mi się skończyć, dlatego chciałam się od razu zaopatrzyć w coś e, na zmianę, bo faktycznie dzięki tamtemu kremowi już nie omijam kroku pielęgnacji oczu.
Mhm. Ale piękne opakowanie.
Tak, piękne opakowanie i w ogóle e, nie mówimy teraz od razu o wszystkich cenach, one na pewno będą w opisie, słuchajcie, bo e, akurat makemebio, z tego co pamiętam, jest zdecydowanie tańszą marką niż resibo.
Tak, wszystko w opisie.
To był krem w okolicach trzydziestu złotych, także nie jest jakaś wielka cena. I ostatnia rzecz, którą mam z tej firmy, to już jest coś do włosów i tym razem mam maskę intensywnie nawilżającą i wygładzającą.
Mhm.
No tak jak mówię, jeszcze nie stosowałam.
Uuu.
Ma olej makadamia wysoko w składzie, a moje włosy się dość z tym olejem lubią, także nie mogę się doczekać, żeby otworzyć i coś Wam o nim więcej powiedzieć.
Dobra, słuchajcie, teraz u mnie jeden produkt marki Iossi, z którego miałyśmy z Karoliną, ja jeszcze nadal mam serum, a to jest ukochane serum Karoliny. Ja skusiłam się tym razem na olejek do demakijażu, śliwka i morela. I już używam. No nie ukrywam, że już używam i chyba nie przestanę i jest mi tak strasznie smutno, że to jest taka mała pojemność, to powinna być butla dwulitrowa, bo ja bym to chętnie piła albo się w tym kąpała, bo to jest taki zapach.
Dawaj, <laughs> dawaj.
No daj, dam ci nawet kropelkę sobie, będę taka fajna, że ci zużyję trochę dla ciebie, poświęcę.
Oj, nie za dużo. <laughs>
No nie wiem, najwyżej mi oddasz.
Oh my god.
<laughs> No. To jest, to pachnie jak kompot mojej babci.
O ja. Ojejku, faktycznie jak...
Najlepszy zapach świata. Chyba ci ten kompot wypiję, bo jeszcze mam. Słuchajcie, ten olejek zmywa wszystko.
Piękny.
To wystarczą trzy, o właśnie ta wydajność jest jedynym minusem. Trzy kropelki, około, no może cztery. Ja mam dość taki mocny, solidny makijaż na oku, więc trochę do, do zmycia mam. Ale Wybaczcie telefon, już wracamy. Tak jak mówiłam, trzy cztery kropelki tego olejku zmywają dosłownie wszystko. Matowe pomadki, tusze wodoodporne, smoky eyes, naprawdę mocne podkłady też z twarzy. Lekkie masowanko, ja nawet uwielbiam używać go do takiego po prostu masażu twarzy. To jest tak przyjemne, bo ten zapach tak relaksuje i mówi już o wiośnie, o lecie, po prostu można go pić, dosłownie. Tylko gdyby to była większa pojemność, to bym była przeszczęśliwa. Polska marka, w ogóle opakowania są takie apteczne, widać, że te naklejki są takie ręcznie naklejane, bo jak nierówno, to tak fajnie wygląda, jakoś tak cieszy moje oko.
Mhm.
Fajnie, że właśnie jest pompka, też nie, nie brudzę dłoni za bardzo, wiecie, kiedy później zamykam to opakowanie, nic z niego nie wylewa, więc solidne. Ja serdecznie Wam polecam, jeżeli cenicie sobie dobry zapach, przede wszystkim w kosmetyku, który oczywiście działa, no bo to, to już w ogóle jest podstawa, ale jeżeli lubicie zapachy, które są takie owocowe, to to jest po prostu kwintesencja, to jest aromat tak mocny.
No jest petarda.
I love you.
W sumie możecie być zdziwieni, że w moim zamówieniu nie znalazło się serum, moje ukochane serum marki właśnie I O S I. No ale skoro zamówiłam już z tej samej kategorii serum resibo, no to było to trochę bez sensu, a chciałam wypróbować coś nowego. E, ale z tej firmy e, wrzuciłam do koszyka, wirtualnego koszyka, e, cukrowy peeling do ciała, mandarynka i pomarańcza. I słuchajcie, no ja uwielbiam tego typu peelingi, chociaż jestem ogromną fanką e, peelingu kawowego, e, własnoręcznie robionego, to to ma swoje duże plusy pod tytułem.
Mhm.
Po pierwsze, faktycznie jest to peeling, więc ładnie ściera, usuwa ten zbędny naskórek, ale przy okazji pięknie nawilża i już nie trzeba balsamować, po prostu skóra jest taka, że ma się ochotę cały czas dotykać. I nie jest to to e, ta drogeryjna parafina, która znajduje się w wszystkich tych peelingach właśnie marki Perfecta, Bielenda, nie ujmując, no jednak wolę, żeby to było działanie czegoś bardziej naturalnego.
Mhm.
Tutaj akurat jest właśnie olej z pestek moreli, który też swoją drogą ukochałam właśnie do demakijażu. Także no dla mnie ogromny plus, duże opakowanie, nie oszukujmy się, starczy mi pewnie na bardzo długo, bo peelingu też nie robię codziennie.
Wielkie jest, no.
E, zapach jest naprawdę przyjemny, także same plusy, słuchajcie, same plusy.
Nie byłabym sobą, gdybym z całego zamówienia nie zamówiła jakiejś maseczki do twarzy. Takiej, wiecie, którą sobie nakładamy i czuć ją nie jest w płachcie, bo ja jestem akurat miłośniczką tego typu maseczek, ale to jest takie dwa w jednym, słuchajcie. To jest maseczka w proszku, żurawinowa, tak, profesjonalna maska algowa do twarzy, przeciwzmarszczkowa, nawilżająca, sproszkowana. Ona jest takim, no, no typowym pył, taki, tak.
Taki piękny kolor.
I jak pachnie w ogóle jak cukierki takie pudrowe, nie? Z dzieciństwa.
Mm, ale ko- ja...
Zegarki były takie pudrowe, na ten, tak.
Tak.
I do tego dodaje się wodę, miesza się to z wodą, taką przygotowaną, ciepłą i nakłada się na twarz konkretną ilość i słuchajcie, ona dostyga po chyba piętnastu minutach i tworzy się po prostu maska w płachcie, którą później się ściąga. No taka żelowa, ona z takim, ma konsystencję żelu.
No coś ty.
Ja użyłam jej raz, ale już wiem, że ta pojemność, o której tutaj mówi producent, jest dla mnie za dużo. Ja po prostu mogłam trzy maski te, z tego stworzyć i było tego zdecydowanie za dużo, więc sobie tak o jedną, o dwie trzecie muszę to po prostu zmniejszyć.
Ale tak fajnie to nawilża, w ogóle jest taki fajny efekt, jest fajna zabawa, takie spa, tylko w takim wydaniu bardziej zabawowym, bo jak się później to wszystko zastyga, to wygląda jakby miało się kisiel na twarzy, a później jak się to ściąga, to wszystko razem schodzi, rewelacja. No i twarz jest taka naciągnięta, mam wrażenie, że przed makijaż, przed makijaż? Pod makijaż.
Mhm.
Przed makijażem to się na pewno sprawdzi fajnie, bo tak fajnie ściąga twarz, ona jest taka mięciutka, nawilżona, ale jest taka ściągnięta, przez co podkłady, kremy B B świetnie się będą na tym trzymać, więc no i to w ogóle nie było drogie.
Pod makijaż.
To była jedna z tańszych rzeczy, które faktycznie wybrałam, ale no nie mogłam sobie odmówić, bo no bo maseczka. Tyle. <laughs> A i to z marki Nacomi.
Super.
<laughs> Nie powiedziałam? Powiedziałam?
Nie, nie powiedziałaś.
<clears throat> To z marki Nacomi, tak.
W ogóle tak widzę, że u Ciebie jest więcej rzeczy do, mimo wszystko, pielęgnacji twarzy. U mnie tutaj tak bardziej jeszcze gdzieś tam ciało się przewija i włosy.
Hmm? Bo u mnie się już kończy.
I właśnie a propos włosów, e, zamówiłam sobie, słuchajcie, szampon z...
Nature Moi.
Dziękuję, Iwona. Tak, i to jest szampon, słuchajcie, na wolumę, czyli coś, co ja bardzo lubię. E, I to jest jeszcze do włosów cienkich i rzadkich. Może najrzadszych nie mam, ale cienkie faktycznie są. E, I on ma w sobie proteiny ryżu i miód. E, I słuchajcie, jeśli chodzi o to wolumę, to tak jak właśnie już mówiłam Martynie, bo mnie zapytała, czy działa. Ja nie jestem w stanie stwierdzić, czy on faktycznie na to wolumę działa. Tak, no dobrze, dobrze ci tak.
Ale ładnie pachnie, pięknie.
Bardzo ładnie pachnie. Słuchajcie, nie jestem w stanie stwierdzić, czy to wolumę faktycznie daje, bo używam kilku kosmetyków, w tym przede wszystkim kosmetyki do stylizacji, żeby właśnie tą objętość uzyskać. E, ale to, co jest dla mnie najważniejsze, on ma bardziej naturalny skład, e, jest bez S L S-ów, a nie przesusza, wręcz delikatnie nawilża mi te włosy i dość dobrze się pieni, więc w przypadku tych bardziej naturalnych szamponów uważam to jako duży plus, że właśnie nie muszę mieć tego takiego bardzo diametralnego, drastycznego przejścia z S L S-ów. Więc na razie na duży plus, zobaczymy. No jeśli chodzi o to wolumę, to może faktycznie kiedyś spróbuję po prostu użyć tylko tego i żeby, żeby sprawdzić, ale na razie pozytywnie.
Tylko tego. Tak jak Karolina zainteresowała się bardziej marką makemebio, to mnie bardziej zainteresowała avebio.
Mhm.
I już Karolinie się pochwaliłam, że pierwszy raz odrobiłam lekcję ze składu kosmetyków, bo wybierając każdy z tych kosmetyków postanowiłam ten skład sobie przestudiować. Może nie tak, wiecie, dobitnie jak to robi Karola, ale na tyle, ile potrafiłam. Plus starałam się omijać niektórych składników, które już wiem, że na bank u mnie się nie sprawdzają. I dodatkowo jeszcze te produkty, które zaraz Wam pokażę, bo są trzy aż z tej marki. E, sprawdziłam sobie po prostu w opiniach w sieci i faktycznie mają rewelacyjne recenzje, więc nie mogłam ich nie wziąć. Pierwszy produkt to krem pod oczy, który, no, widziałam, że ma sporo dobrych e, opinii, może nie aż tak dużo jak wszystkie takie bardziej znane, bo to jest mniej znana jednak firma. Ja przynajmniej wcześniej w ogóle nie miałam zielonego pojęcia, że istnieje. O makemebio słyszałam, ale o tym nie.
Mhm. On mnie też kusił.
Więc, <clears throat> no, ale kurczę, jeszcze go nie używałam, więc nic Wam nie powiem, ale E, faktycznie wyczytałam w internetach, że fantastycznie nawilża i z tego, co wyczytałam i porównałam, to powinien działać podobnie jak ten właśnie z mydlarni Franciszka, który no dla mnie właśnie, on dla mnie ten z Franciszka jest strasznie wydajny.
Mhm. Widzisz.
Kurczę, ja po prostu kropeczka malutka i całe oko aż tłusto jest pod tymi oczami, a ty jesteś...
No ja też tak mam, ale w samo opakowanie mam wrażenie, że nie posiada tyle ilości, ile y, sugeruje całe opakowanie i to mnie trochę w nim denerwuje.
Mhm. Może tak. Aha, okej, ale no tak czy siak tamten krem też mi się rewelacyjnie sprawdza, ja go bardzo, no kocham go po prostu. A ten podobno ma działać podobnie i on ma ten efekt liftingu i właśnie e, utrzymania tego konturu tutaj wokół oczu taki, jaki jest za młodu, że tak powiem. No ja, ja nie mam jeszcze jakichś, wiecie, strasznych zmarszczek, nie mam starej cery, że tak powiem, ale no wolę już sobie zapobiegać niż później leczyć e, i dlatego się na niego skusiłam. Fajnie, że ma pompeczkę, to wiadomo, nie trzeba nigdzie paluchem macać. Drugi produkt, który, <clears throat> no nie ukrywam, że na niego skusiłam się już z konkretnej recenzji, już dawno słyszałam o tym i to jest woda e, z kwiatu czystka. Ja czystek piję dzięki Karoli, poznałam w ogóle, że jest takie zioło do picia, które fantastycznie działa na mnie, ja już od długiego czasu faktycznie w ogóle nie choruję i mam wrażenie, że też świetnie działa na moje włosy, paznokcie i twarz, czyli na cerę. Naprawdę widzę rezultaty, że jest lepiej. To jest jedyna rzecz, którą tak regularnie stosuję i używam, więc kiedy przeczytałam, no nie wiem, czy kojarzycie Alinę Rose. <clears throat> Ona bloga, też nagrywała kiedyś, ale na jej blogu jakiś już czas temu pojawiła się recenzja właśnie, to jest tonik, ja to bardziej takim tonikiem nazywam, czy takim przemywaczem cery, że jest to chyba najlepsza opcja właśnie do przemywania na trądzik i na niedoskonałości na cerze.
Mhm.
Później jak zaczęłam czytać opinie innych dziewczyn w sieci, że ta woda podobno po prostu czyni cuda, jedyny jej minus to jest tak straszny zapach, że ja cierpię, kiedy mam go na twarzy, bo on się nie, po prostu do niego, że on się utrzymuje trochę, dość długo, więc jak śpię, to czasami nawet moja poduszka tym śmierdzi. To jest zapach zjełczałego starego miodu połączonego z starym zjełczałym bimbrem.
Uuu, nie zachęciłaś. O, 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 <laughs> faktycznie. O, o.
Tak, on jest taki gorzko-ostry, taki zepsuty miód po prostu.
No nie, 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 nie. Mhm.
No źle to pachnie, okropnie, ale używam go faktycznie i no gdzieś tam te rezultaty widzę, bo mam wrażenie, że on trochę rozjaśnia przebarwienia.
No nie, nie pachnie dobrze.
Jeszcze, wiecie, no większa recenzja pewnie będzie, kiedy będzie denko, bo wtedy mogę w stu procentach powiedzieć, czy się sprawdził, czy nie, ale opinie w internecie mnie tak skusiły.
Mhm.
To jest pierwszy raz chyba taki YouTube Make Me Buy It, jeżeli chodzi o pielęgnację, tak bardzo.
Mhm.
Więc to jest no, duży must have u mnie przynajmniej teraz, żeby go używać, bo no, po prostu moja cera no, jest taka, a nie inna. I trzeci produkt, produkt avebio do włosów, odżywka, również jeszcze przeze mnie nieużywana. Skusiłam się również dlatego, że y, czytałam recenzję, że jest bardzo fajna i to jest naturalna odżywka do każdego rodzaju włosów, która ma po prostu nawilżać. E, no mam nadzieję, że faktycznie ten kolor mi mm, utrzyma. No i fajnie, że ma dobry skład. Ciekawa jestem tylko, no czy będzie tak dobrze nawilżać, bo zapach, zapach jest taki nieprzyjemny dla mnie.
Też nie?
<clears throat> To nie jest dobry zapach.
No nie, nie.
Mam nadzieję, że się nie będzie utrzymywał na włosach, ale wiadomo, takie rzeczy mają działać, a nie ładnie pachnieć, więc dam mu szansę na sto procent i tyle, jeżeli chodzi o avebio.
I ostatnia marka, która nas łączy, czyli produkty marki yope. Też kolejna polska marka, zresztą jak wszystkie chyba stąd, tak mi się wydaje, przynajmniej większość na pewno.
Mhm.
Dobra, ja muszę powiedzieć, że jestem tak podekscytowana. Ja o nim będę jeszcze mówić w ulubieńcach, słuchajcie, i to jest, to jest śmieszne, bo to jest nijak się ma do pielęgnacji, ale zakochałam się w tym produkcie, słuchajcie, zakochałam się. To jest, słuchajcie, naturalny płyn uniwersalny, e, bambus do czyszczenia różnego rodzaju powierzchni w kuchni, w łazience, na balkonie i tarasie. Moja płyta indukcyjna i moje lustra w mieszkaniu chyba nigdy nie miały takiego połysku. Słuchajcie, ja jestem zachwycona, tak sceptycznie podeszłam do naturalnych produktów, do, wiecie, czyszczenia, do ogólnie do sprzątania. E, ja mam ochotę kupić wszystkie, <laughs> które są, e, bo są jeszcze takie konkretnie przeznaczone właśnie do, chyba właśnie do szkła. No w każdym razie są bardziej takie ukierunkowane też te płyny. Ja kupiłam taki uniwersalny, żeby w ogóle zbadać, o co kaman. No ja jestem zachwycona, słuchajcie, naprawdę jestem zachwycona. Ten zapach jest też dość, dość przyjemny, co jest w przypadku środków czyszczących na duży plus, zobacz.
Bardzo miło. Mm, taki świeżutki.
Tak, tak świeżo, świeżo pachnie w mieszkaniu.
Ale konkretny bardzo.
E, piękne opakowanie w ogóle, ja się zakochałam w opakowaniach tej, tej marki.
Tak, no.
To jest dla mnie ozdoba sama w sobie, ja mam ochotę go nie chować do mm, szafki, w której chowam produkty, tylko trzymać tak o, żeby wszyscy widzieli. <laughs> Ale nie, naprawdę ten produkt no jest rewelacją, ale więcej, więcej w ulubieńcach miesiąca. I e, tutaj już obie mamy, typowo mydło.
Mhm.
Ja akurat e, zaopatrzyłam się tylko w jedno, ale już jestem pewna, że będę się zaopatrzyć w kolejne. E, I akurat każda z nas ma inne zapachy. Ja mam werbenę. I słuchajcie, to opakowanie jest po prostu ozdobą samą w sobie. E, nie potrzebujecie pięknego podajnika, wystarczy właśnie yope i łazienka plus dziesięć do e, wyglądu, <laughs> do designu.
Designu. Tak. Stylu. Ja mam dwa mydła, które są w ogóle w takim pięknym opakowaniu. Jak torebeczka. Jedno mydło powędruje do moich rodziców prawdopodobnie, drugie sobie zostawię. Ale jeszcze nie wiem, które, bo są tutaj dwa zapachy, które... No dlatego wybrałam to, to podwójne, dlatego że te zapachy mnie zachwyciły, tak wam powiem szczerze.
Mhm.
Bo z wanilia i cynamon, czyli coś, co ja po prostu uwielbiam, cynamon i wanilia. Uh, a drugie to jest herbata i mięta też. Uh. <laughs> I nie wiem, które oddać moim rodzicom, ale sprawdzimy, co? Bo ja jestem ciekawa tych zapachów.
Tak, ja też jestem bardzo ciekawa, bo ta werbena, słuchajcie, to jest mocno kwiatowy i dość intensywny zapach.
Trzymaj.
Mi się podoba, ale faktycznie mam ochotę spróbować więcej, więc dobra.
No. Wanilia.
Wzięłaś herbatę.
O Boże, wanilia cynamon chyba zostaje u mnie. Wybaczcie, moi rodzice kochani.
Jest świeży, po prostu herbata.
O nie, to nie, ten też jest dobry.
O! O nie, ja chcę to.
O nie, ten pachnie, ten pachnie jak e, iced tea.
O!
To jest iced tea.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Ale pycha, tak dobrze to pachnie.
A to też pięknie.
To też, no oba są, no jeszcze to jeszcze nie wiem, mamo.
O, oba pięknie. Może jednak yy, nie, cofam to.
Nie, któreś na pewno do nich powędruje. A też jeżeli się sprawdzą i będą tak dobrze domywać wszystko, jak to w internetach dziewczyny mówią i huczą o tym, bo no dobra, niech se pachnie, ale jak nie będzie dobrze nawilżać i działać, to nie wrócę do tego, więc ja jeszcze nie testowałam, ale mam nadzieję, że się sprawdzi. Jak tak, to będę też właśnie wracała do jakichś może innych zapachów, bo tego jest tak dużo i ten design to jest w ogóle epic story, tak, tak fajnie przemyślane, że to nie jest tylko, nie tylko fajny produkt, ale też fajnie przedstawiony, tak ładnie wygląda, nie trzeba go nigdzie przelewać i ta butelka aż tak będzie mi szkoda ją kiedyś wyrzucić.
Rewelacja. I słuchajcie, to nie są bardzo drogie produkty. To nie są naj...
Właśnie nie, to jest super.
Bo ja byłam na początku, jak zobaczyłam, że w ogóle coś takiego na tym sklepie jest, to byłam pewna, że to będzie jakaś po prostu zaporowa cena. A słuchajcie, to jest dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za turbo wydajny, bo jeszcze zapomniałam to powiedzieć o tym ulubieńcach.
Tak. <laughs> Już nie trzeba.
W każdym razie, no ja jestem zachwycona. Słuchajcie, ja jestem zachwycona.
Najfajniejsza część.
Dokładnie. I teraz najfajniejsza część całego tego filmu, słuchajcie, bo my się naprawdę strasznie cieszymy, jak możemy się z wami czymś dzielić. A jeszcze jak czymś, co jest totalnie zgodne z naszą polityką naszej firmy, czyli polityką naszej marki, to już w ogóle. E, słuchajcie, w nagrody w rozdaniu e, to są dwa zestawy marki Resibo, w których skład wchodzą to ukochane, piękne, czy jeszcze nie ukochane, ale już y, osławione serum y, właśnie wygładzająco, wygładzające y, i krem ultranawilżający, czyli coś, czego w sumie żadna z nas nie ma.
Mhm.
I takie dwa zestawy mogą trafić do kogoś z Was.
Tak, i postanowiłyśmy tym razem, że nie będzie żadnego pytania konkursowego, bo to tak naprawdę nie miało, nie miało tutaj w ogóle żadnego sensu. Ale przede wszystkim dajcie znać ekologicznie, że wiecie, że istnieją i po prostu musicie, po prostu musicie polajkować ich fanpage'a i no, zainteresować się ogólnie tą marką. Musicie wejść na ich stronę i sprawdzić, co tam mają, bo naprawdę to jest świetnie poprowadzony sklep internetowy, jeden z lepszych z kosmetykami do pielęgnacji, które widziałam, więc po prostu sprawdźcie. A, no i oczywiście musicie być naszymi subskrybentami. I postanowiłyśmy, że tym razem po prostu wylosujemy komentarz. Tylko dajcie nam po prostu znać w komentarzu z dopiskiem konkurs marka, żebyśmy wiedziały, że chcecie w ogóle wziąć udział w tym. No może kogoś to w ogóle nie interesuje, bo macie i nie potrzebujecie.
Dokładnie.
E, I co? Po prostu na żywo będziemy sobie to losować. Stwierdziliśmy, dobra, robimy to na żywo.
Dokładnie, więc tym bardziej musicie polubić nasze social media, musicie polubić nas na, na Facebooku, na Instagramie, bo tam właśnie będą ogłoszone wyniki. E, I co?
Za tydzień.
Za tydzień, w poniedziałek.
W poniedziałek. Damy Wam na pewno znać konkretnie też o której godzinie, żebyście mogły sobie to zobaczyć, albo po prostu cofnąć się do filmu. E, I wszystkie, cały regulamin konkursu, jak i wszystkie opisy, linki do tych produktów znajdziecie w opisie, to jest oczywiste. I tyle.
Tak. Do zobaczenia w następnej filmie.
Pa!